Dziś zagłębimy się w podwodny świat i spróbujemy pomóc odnaleźć się Dory. Tak, dokładnie tej niebieskiej rybce, którą wszyscy poznaliśmy w Gdzie jest Nemo. Prześledzimy całą animację Gdzie jest Dory z 2016 roku i zobaczymy, co mogliśmy przeoczyć. Będą sekrety, ukryte smaczki i momenty, które twórcy ukryli. Zaczynając od klasyki, czyli symbolu A113. Tak, tego tajemniczego kodu, który Pixar wrzuca do prawie każdej swojej animacji. Gdzie jest Dory, znajdziemy go nie raz, a dwa razy. Pierwszy raz pojawia się sprytnie ukryty na dwóch lwach morskich. Serio, jeden z nich ma numer A1, drugi 13, razem daje to A113. Ale to nie wszystko, numer ten wraca ponownie na tablicy rejestracyjnej ciężarówki. A co oznacza A113? To nie jest jakiś kod dostępu do sejfu Pixara, tylko sala w Kalifornijskim Instytucie Sztuki. Właśnie tam uczyło się wielu znanych animatorów. Marlin, jak każdy tata, lubi czasem trochę podkolorować historię. W pewnym momencie opowiada Nemo, że podczas swojej wielkiej przygody spotkał aż 4 rekiny.
Całej wyprawy były te cztery rekiny.
4? Chwila, przecież wszyscy dobrze pamiętamy, że w Gdzie jest Nemo były tylko 3. Bruce, Anchor i Chum. Więc o co chodzi? Czy Marlin ma problemy z liczeniem, czy może coś przeoczyliśmy? Bo jeśli dobrze przyjrzymy się filmowi Gdzie jest Dory, to zauważymy pewną podejrzaną ciężarówkę. I wiecie co? Na jej grillu znajduje się napis Shark, czyli rekin. Pixar jak zwykle nie byłby sobą, gdyby nie przemycił jeszcze jednego ukrytego smaczku, czyli swojej kultowej piłki. Tak, tej żółtej z niebieskim paskiem i czerwoną gwiazdą. Tym razem jednak piłka nie turla się po ekranie, tylko została sprytnie ukryta na środku kierownicy ciężarówki. Jej kształt, choć nieco stylizowany, bez dwóch zdań przypomina dobrze znaną Pixarową piłeczkę. Jeżeli film Ci się spodoba, możesz zostawić lajka i subskrypcję, a teraz lecimy dalej. Na jednym z pontonów, które pojawiają się w filmie, można zauważyć napis PA 1200. I nie, nie jest to numer paczkomatu. To sprytne nawiązanie do adresu Pixara, czyli 1200 Park Avenue, Emeryville w Kalifornii. Tam właśnie znajduje się ich legendarne studio. Ale to nie koniec. Na tym samym pontonie znajdziemy też numer 86. To z kolei jest odniesienie do roku 1986, czyli momentu, w którym Pixar oficjalnie został założony. W Instytucie Oceanografii, gdzie Dory trafiła po tym, jak została odłowiona z oceanu, twórcy ukryli małą niespodziankę, która z pewnością ucieszy fanów pierwszej części. W jednym z pomieszczeń na ścianie wisi zdjęcie Darli. Tak, tej samej Darli, dziewczynki z aparatem na zębach, która miała dostać Nemo w prezencie. Ale całe szczęście dla Nemo i wszystkich ryb w okolicy, że nie wyszło. Na rurze od systemu doprowadzania wody morskiej do oceanarium możemy dostrzec mały, niepozorny symbol TL59.
Dla większości to wygląda jak jakiś kod techniczny, ale dla fanów Disneya to prawdziwa perełka. TL to skrót od Tomorrowland, jednej z najbardziej znanych części Disneylandu, obecnej w każdym parku rozrywki Disneya na świecie. A 59 to oczywiście rok 1959. Bardzo ważna data dla tego futurystycznego zakątka. Właśnie wtedy Disneyland przeszedł coś w rodzaju drugiej premiery, bo dobudowano wtedy trzy ogromne atrakcje. A może kojarzycie Riley, główną bohaterkę animacji W głowie się nie mieści? No to niespodzianka, wygląda na to, że ona miała mały występ w Gdzie jest Dory. Podczas sceny w Instytucie Oceanografii, gdy przez szybę przechodzą odwiedzający, można na chwilę zauważyć dziewczynkę i choć nic nie mówi, to wygląda niemal identycznie jak dziewczynka z Pixara. Jest też pewien dziwny moment w sklepie z upominkami, który łatwo przegapić. W tle widać typa, który ewidentnie zachowuje się podejrzanie. Rozgląda się na boki, jakby sprawdzał, czy nikt nie patrzy. Czyżby próbował coś zakosić? A może po prostu bardzo nie lubi płacić za pamiątki. Możemy też się ucieszyć widokiem kilku starych znajomych z pierwszej części. Pamiętacie te uroczo namolne mewy, które miały w słowniku tylko jedno słowo? No to one pojawiają się na krótką chwilkę. Ale to nie koniec powrotów. Są też żółwie. Te same, które pomogły Marlinowi i Dory przemierzyć prąd australijsko-wschodni. Jakby to była rybia autostrada. Teraz pojawiają się ponownie, tylko tym razem Nemo też ma okazję je poznać. A co najciekawsze, jeśli dobrze rozejrzycie się po oceanarium, to zauważycie modele żółwi wiszące pod sufitem. W scenie po napisach spotykamy rybki, które Nemo poznał w akwarium u dentysty. Te, którym jakoś udało się uciec. Ale czy naprawdę coś się zmieniło? Niekoniecznie. Nadal są zamknięte w tych swoich plastikowych woreczkach, tylko już zdążyły zarosnąć glonami. W filmie można usłyszeć kilka zaskakujących, ale prawdziwych ciekawostek ze świata morskich stworzeń. Na przykład, że ośmiornica ma 3 serca.
Ośmiornica ma trzy serca. Ha, a to ciekawostka.
Pod ekspresem do kawy w jednej ze scen można dostrzec małą, niepozorną pocztówkę, ale fani Pixara od razu ją rozpoznają. To pocztówka żywcem wyjęta z krótkometrażowej animacji Lawa, tej uroczej historii o zakochanych wulkanach śpiewających o miłości. Kiedy Dory siedzi w akwarium, można zauważyć numer 3181. Na pierwszy rzut oka wygląda jak zwykła losowa liczba, ale ta liczba może być mrugnięciem oka do fanów Gwiezdnych Wojen. Bo dokładnie taki sam numer FN3181 nosił jeden ze szturmowców w Przebudzeniu Mocy. Na jednej ze ścian w Instytucie Oceanografii wisi niepozorny kalendarz, na którym w górnej części widzimy napis Wall-E, czyli mamy nawiązanie do robota Walliego. Jednym z najczęściej powtarzanych się easter eggów w filmach Pixara jest kultowy samochód dostawczy Pizza Planet. I zgadnijcie co?
I w Gdzie jest Dory też się pojawia, tylko że tym razem nie pędzi po drodze, tylko leży zatopiony na dnie oceanu. Serio! W jednej ze scen, gdy bohaterowie przepływają przez wodne głębiny, można zauważyć porzucone, zardzewiałe resztki tego legendarnego pojazdu. I to nie jest jedyny zatopiony pojazd, który możemy poznać. Wśród zatopionych wraków na dnie oceanu możemy dostrzec coś, co wygląda jak stary, porzucony garbus. I nie byle jaki, przypomina kultowego Garbiego, czyli bohatera filmu Garbi Superbryka. Tak, tego sympatycznego Volkswagena z numerem 53, który kiedyś był disneyowską gwiazdą wyścigów. W filmie Gdzie jest Dory pojawia się też mały gościnny występ jednego z ludzi stojących za kulisami. Paul Kaniuk, jeden z technicznych reżyserów Pixara, został uwieczniony w animacji jako tata z wózkiem. Fluk i Rader, te dwa lwy morskie, pilnują swojej małej wysepki i skutecznie odstraszają nieporadnego Geralda, nawet jeśli tylko lekko dotknie ich terytorium. Ale w scenie po napisach możemy zobaczyć, że udało mu się w końcu dostać na wyspę. Oczywiście, gdy te gagatki już zasnęły. Co ciekawe, w Gdzie jest Dory Gerald to lew morski lub foka. Za to w Gdzie jest Nemo pelikan o tym samym imieniu też się pojawia. A jeszcze jedna zabawna rzecz. Kiedy Nemo i Marlin dopływają do tej wyspy, widzimy, jak Nemo płynie z przodu. Ale gdy widzimy scenę z innej perspektywy, nagle jest już za Marlinem. To taki mały animatorski psikus. Kiedy Harold, nasza sprytna ośmiornica, ucieka w jednym z dziecięcych wózków, przez chwilę widzimy, że wokół stoi całkiem sporo innych wózków, ale nie widzimy tutaj nikogo. Ale gdy kamera zmienia ujęcie, to widzimy, że w poprzedniej scenie powinniśmy ich zobaczyć. Chwilę później wózek, którym ucieka Harold, przypadkowo potrąca małą dziewczynkę. Jeśli przyjrzymy się jej bluzeczce, ma na sobie biało-niebieskie paski. Ale gdy chwilę później widzimy tą samą dziewczynkę, nagle ma na sobie różową bluzeczkę. Jak to możliwe? Nie wiem. No i jeszcze jedno. Skąd Harold wziął ten kocyk, którym się potem okrywa? Za to scena, w której Dory płynie przez wąskie rury, może przypominać kultową scenę ze Szklanej Pułapki, gdy Bruce Willis przedzierał się przez kanały wentylacyjne. Na tym kanale mam więcej takich analiz filmowych z różnych filmów i animacji. Zachęcam do sprawdzenia.